Pokaż swój niepowtarzalny styl. Radzka radzi tobie dobrze w tym. I styl super modny, super modny, ma styl super modny, super modny.
Cześć, witam Was serdecznie w corocznych e, życzeniach gwiazdkowych oraz Radzkowym Mikołaju. Ten rok był dla mnie rokiem e, bardzo intensywnym, rokiem wyjazdów, rokiem wielu filmów, również rokiem poksiążkowym, że tak powiem. Bardzo dużo się działo, rozwijam Radzkę, strasznie się z tego cieszę. Kręcenie vloga przynosi mi bardzo, bardzo dużo radości. Mam nadzieję, że Wasz rok też minął e, udanie i że macie dużo planów na przyszły dwa tysiące szesnasty rok. I dzisiaj przed Wigilię chciałabym Wam złożyć najserdeczniejsze życzenia świąteczne, żeby święta upłynęły Wam w spokojnej albo aktywnej, rodzinnej atmosferze, pełnej miłości, odpoczynku, wspólnego spędzania czasu, miłych słów, miłych uczynków, gestów. I żeby to był taki czas, w czasie którym odpoczniecie i który bardzo miło będziecie wspominać. Życzę Wam również oczywiście wszystkiego najlepszego w nadchodzącym dwa tysiące szesnastym roku. Miejmy nadzieję, że dwa tysiące szesnasty będzie mega udany. Wszyscy sobie to teraz wizualizujemy, marzymy. Myślę, że od tego wszystko się zaczyna, od marzeń właśnie i od planów. A chciałabym, kontynuując moją coroczną tradycję, również w tym roku zrobić top ten filmów dwa tysiące piętnastego roku u Radzki. I mam dla Was również właśnie Mikołaja. W tym roku Mikołajem będzie nasza polska firma Apart, która ufundowała mi trzy super nagrody w rozdaniu. To będą trzy złote, delikatne, piękne bransoletki. Ja mam taki piękny złoty łańcuszek, o który często z gwiazdką pytacie, więc wybrałam dla Was trzy podobne bransoletki również z gwiazdką. To jest złoto, długości dziewiętnaście centymetrów. I teraz, jeżeli macie ochotę na mojego Mikołaja, to odpowiedzcie mi tutaj na YouTubie pod filmem na pytanie, które dwa filmy moje w dwa tysiące piętnastym roku najbardziej Wam się podobały. Wybieracie dwa, a nieskromnie powiem, że wybór macie ciężki, bo w tym roku nagrałam wiele ciekawych filmów i właściwie gdybym ja miała zdecydować się na dwa moje ulubione, to powiem Wam szczerze, że miałabym problem, bo nie wiem, czy byłyby to jakieś ikony, czy może coś wyjazdowego, czy może jakiś poradnik, misja, kurczę, czy może jakiś lookbook, strój dnia, no nie wiem, nie wiem. Wy wybieracie dwa, krótko uzasadniacie, dlaczego akurat te wybraliście. Krótko to mam na myśli dosłownie w zdaniu, w dwóch zdaniach. Dlaczego te dwa filmy wybraliście, wybrałyście. Każdy zostawia jeden komentarz i ja spośród wszystkich komentarzy wybiorę trzy, które najbardziej przypadną mi do gustu, będą mi się najbardziej e, podobały i te trzy osoby wygrywają właśnie te złote bransoletki.
Link do tych bransoletek, żebyście mogli się bliżej przyjrzeć, będzie również w opisie na dole. Wszystkie info a propos rozdania również będą w opisie na dole. Powiem tylko, że rozdanie trwa od dzisiaj do końca roku, czyli do trzydziestego pierwszego grudnia do końca dnia, a wyniki pojawią się pierwszego dnia dwa tysiące szesnastego roku, czyli pierwszego stycznia na Facebooku we wpisie. Nie wiem jeszcze o jakiej porze dnia, ale pierwszego stycznia na pewno ktoś się ucieszy, bo trzy osoby te bransoletki ode mnie dostaną. Ja zachęcam Was do komentowania, bo jestem bardzo ciekawa, które filmy podobały Wam się w tym roku najbardziej i dlaczego. Również playlisty z najlepszymi filmami, takimi top dziesięć dwa tysiące trzynastego i czternastego roku. Tutaj Wam podlinkuję w opisie, tutaj również w tym momencie wyświetlą się linki, bo przez ostatnie dwa lata, jak mówiłam, to jest taka mała radzkowa tradycja. Tworzyłam właśnie te playlisty, moja czapa większa ode mnie mi tutaj spada na oczy. Ale jestem bardzo ciekawa, jak moje top dziesięć będzie się plasowało w dwa tysiące piętnastym roku. Wszystko zależy od Was. Przypomnę jeszcze, że każdy zostawia tylko jeden komentarz, także spokojnie komentujcie od dzisiaj do końca roku. Jestem bardzo tego ciekawa, co Wam się podobało i dlaczego. Także jeszcze raz życzę Wam wszystkiego najlepszego podczas nadchodzących już lada dzień świąt w dwa tysiące szesnastym roku i dziękuję marce Apart za to, że jest moim tegorocznym radzkowym Mikołajem. Także trzymajcie się ciepło, jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wesołych świąt i do zobaczenia już po świętach w moich następnych filmach. Pa, pa!